Witam serdecznie, motywacyjna minuta z Kijkowego Szlaku. 11 października 2015. Dzisiejszy temat: tylko rusz z miejsca. Wiesz, że każdy, <clears throat> nawet najdłuższy bieg rozpoczyna się od pierwszego kroku. <laughs> Wszystko, co robimy, zaczyna się od tego pierwszego kroku. <clears throat> Dlatego podejmij decyzję, jeżeli chcesz zmiany w życiu, <clears throat> jeżeli chcesz wejść na tą ścieżkę realizowania siebie poprzez marketing sieciowy, a budowania swojej przyszłości, a w wolności, budowania przyszłości z dochodem pasywnym, <clears throat> to zrób ten pierwszy krok. Zrób ten pierwszy krok. A rozpocznij od dziś. Zrób te podstawowe rzeczy. Rozpocznij od listy. <clears throat> Rozpocznij tą listę ludzi, jeżeli jeszcze nigdy nie robiłeś. <clears throat> Oczywiście przed tym wszystkim pomyśl, dlaczego miałbyś to robić. Z jakiego powodu miałbyś zajmować się marketingiem sieciowym, z jakiego powodu miałbyś zbudować go na wielką skalę. Pomyśl sobie tak dobrze o tym i rozpocznij od listy. Zrób ten pierwszy krok. Ten pierwszy krok, zadzwoń do pierwszej osoby. Porozmawiaj z nią. <clears throat> Odłącz się od rezultatu. Na pewno nie będzie to łatwe. Na początku chciałbyś sukcesu, chciałbyś efektu, chciałbyś wyniku, ale zrób ten pierwszy krok. Zrób to pierwsze swoje w życiu spotkanie kontynuujące. Po prostu zrób ten pierwszy krok. Pierwszy, od niego się wszystko <clears throat> rozpoczyna. <clears throat> Jest najważniejszy. <clears throat> Najważniejszy. A często widzimy się już gdzieś tam w sukcesie, widzimy się w sytuacji, w której się wiele w życiu zmienia, ale jesteśmy jakoś dziwnie sparaliżowani do zrobienia tego pierwszego kroku. Wiem, bo przechodziłem przez takie sytuacje, ale ten pierwszy krok trzeba zrobić. I w momencie, kiedy go zrobimy, poczujemy ulgę z jednej strony, z drugiej strony poczujemy ogromny przyrost sił. Poczujemy, że możemy być z siebie dumni na jakimś tam tym, może niewielkim jeszcze poziomie, ale możemy być z siebie dumni, bo zrobiliśmy ten pierwszy krok. Wartość własna w nas rośnie. To, że możemy, to, że potrafimy. To bardzo ważne, ten pierwszy krok. Na razie, hej!